Marcin Ochał, dzień dobry.
Dzień dobry.
Nauczyciel wychowania fizycznego w Koszycach Wielkich oraz w Tarnowcu. Zapalony sportowiec na co dzień, taki codzienny sportowiec?
Staram się pamiętać o sporcie i o ruchu w codziennym życiu.
W naszym programie, w cyklu naszych programów, warsztatów sportowych będzie jeszcze Amelka Ochał, będzie córka, która będzie taką naszą, no nie chcę powiedzieć sierotką Marysią, ona będzie prezentowała ćwiczenia pod dyktando taty.
Tak, poprosiliśmy Amelkę, aby zaprezentowała nam kilka ćwiczeń takich, które każdy może na co dzień wykonać, aby tą aktywność fizyczną swoją podtrzymać, zwłaszcza teraz, kiedy mamy ten okres pandemii i siedzimy w domach, za długo siedzimy w tych domach, żeby wyjść z tego domu mimo wszystko, nawet na taki piękny obiekt jak tutaj mamy na Woli Rzędzińskiej, ale również tego typu ćwiczenia można wykonywać na podwórku, w pokoju, no może nie lekkoatletyczne, ale każda aktywność fizyczna, no, którą powinno się codziennie, zwłaszcza w młodym wieku, stosować i kultywować, no jest ważna.
No właśnie, bo nasze założenie jest takie, żeby naszym młodym widzom zaprezentować cykl trzech krótkich warsztatów sportowych, gdzie będą ćwiczenia rozgrzewające, usprawniające, lekkoatletyczne, ale będzie też taka nauka profesjonalnego, dobrego, właściwego chodzenia o kijkach, czyli Nordic Walking, bo właśnie podobno nasi młodzi ludzie, nasi uczniowie mają problem z kręgosłupami.
Tak. Siedzą przed komputerami. No, ten czas jest o wiele za długi, dlatego już badania pokazują, że te wady postawy się pogłębiają, że te wady postawy no, są u dzieci i no, tylko, no, cudownym lekiem jest tylko ruch. Także tutaj w młodym wieku ten ruch, ten głód ruchowy, który powinien być zaspokojony u dzieci, jest bardzo ważny.
To ja poproszę też o takie ćwiczenia, które możemy wykonać wychodząc na podwórko, gdzie mamy do dyspozycji, nie wiem, drzewo, ławkę, jakiś prosty sprzęt, cokolwiek, ale też jakieś takie ćwiczenia właśnie lekkoatletyczne w wykonaniu Amelki, bo wiem, że Amelka lekkoatletyką się para.
Tak, uprawia lekkoatletykę, więc poproszę ją tutaj za chwileczkę, żeby nam pokazała krótką rozgrzewkę. Pamiętamy o tym, że każda aktywność ruchowa powinna być poprzedzona nawet niewielką, krótką, ale no dosyć taką rozgrzewką intensywną, aby pobudzić ten organizm do zwiększonego wysiłku.
Zawsze?
Oczywiście trening sobie można robić w różnych formach, Można wykorzystywać takie urządzenia, jakie tutaj mamy do ćwiczeń plenerowych.
A na koniec nauka takiego profesjonalnego i dobrego chodzenia o kijkach. Bardzo popularne jest chodzenie o kijkach. Przydaje nam się w aktywności fizycznej?
Tak, bardzo. Jest to sport, jest to aktywność fizyczna, która no, nie jest przypisana tylko dla starszych ludzi, tak jak niektórzy twierdzą. Każdy może chodzić, i kobiety, i mężczyźni, i małe dzieci. No, wymaga to troszkę treningu. Mimo wszystko jest to aktywność, która jest oparta na naturalnych ruchach człowieka. Także to, co mamy wyuczone od dziecka, no, jak każda aktywność fizyczna, no, musi być też trenowana i żeby chodzić no, tak sportowo i żeby ona miała jakiś efekt dla zdrowia, no to też trzeba trochę poćwiczyć. To nie jest tak, że bez ćwiczeń tutaj się to uda od razu zrobić.
Moi drodzy, a po obejrzeniu trzeciego odcinka super konkurs z super nagrodami trzeba będzie podać, skomponować hasło promocyjne zachęcające, namawiające do uprawiania sportu, aktywności fizycznej, być może chodzenia o kijkach. To zaczynamy, panie Marcinie.
W tym odcinku pokażemy proste ćwiczenia usprawniające, rozgrzewkowe, aktywizujące organizm oraz to, co mamy u siebie na podwórku, ławkę, ścianę. Ćwiczyć można wszędzie i przy wszystkim. Zaczniemy od podstawowych ćwiczeń rozgrzewkowych. Możesz zaczynać. Pamiętacie wszystkie te ćwiczenia z lekcji, krążenia ramion. Należy zaktywizować wszystkie partie mięśniowe. Pamiętamy, żeby rozgrzewka nie była na bardzo dużej intensywności, bo mamy tylko przygotować organizm do zwiększonego wysiłku. Tutaj mamy skip i drugą nogę i skip. Z nogami do tyłu. Tak. Krok dostawny. Pamiętamy o pracy ramion. Chodzi o to, żeby dotlenić organizm, aktywować układ oddechowy. Bieg z przeplatanką. Też znamy z lekcji wychowania fizycznego. Często na rozgrzewkach takie ćwiczenia wykonujecie. Może być przebieżka ze skłonami tułowia do prawej nogi, do lewej nogi. Tak.
We wszystkich płaszczyznach rozgrzewkę przeprowadzamy. Ćwiczenia z wymachem nóg, ręce, tak. I delikatny skręt tułowia, tak. I jak najwyżej nóżka do góry. Pamiętamy, staramy się, aby była prosta w kolanie. Ćwiczenie rozciągające. Teraz ćwiczenia w miejscu w płaszczyźnie strzałkowej ze skłonem w przód i za każdym razem korygujemy wyprostem z rękami w górze. I wyprost. Kilka skłonów i wyprost ręce w górze. Dobrze, wystarczy w płaszczyźnie czołowej teraz ćwiczenia ze skłonem bocznym. Tak. I w drugą stronę. Oczywiście dobór ćwiczeń jest dowolny. Ćwiczenia można sobie ze skrętoskłonem, tak. Prawa ręka do lewej nogi i odwrotnie. I skręty w płaszczyźnie poprzecznej jeszcze pokażemy, przypomnimy. I wystarczy. Mamy organizm pobudzony. Troszkę teraz jeszcze przebieżek takich typowych pokaż. Warto pobiegać na dłuższy dystans też można z przyspieszeniem, ze zmianą kierunku. Do ćwiczeń można wykorzystać wszystko. Ścianę budynku, drzewo i w bok. To są tylko oczywiście przykłady ćwiczeń. Wszystkie ćwiczenia możecie wykonywać w domu. Spięcie na palce i rozluźnić. I jeszcze raz.
Dobrze, możesz jeszcze na tą kratę nogę też założyć i robić ćwiczenia rozciągające. Tak. Czoło do kolana i wyprost, ręce w górę. Wysoko. Ćwiczenia rozciągające na prawą nogę, na lewą nogę. Zobaczyliście, jak można ćwiczyć samodzielnie. Zachęcam wszystkich do aktywności fizycznej i nie zapominajcie o ruchu.